Czy wie Pani, kto jest zagrożony osteoporozą?
Tak, oczywiście. Kobiety i mężczyźni.
Czy wie Pani, jaką dietę należy stosować, aby uniknąć osteoporozy?
Wydaje mi się, że wiem. Chyba produkty nabiałowe, ale czy coś jeszcze? Nie wiem.
Czy wiedzą Panie coś na temat profilaktyki osteoporozy?
Nie, my jesteśmy młode, nas to nie dotyczy.
A ja myślę, że osteoporoza może się pojawić w każdym wieku, dlatego ważna jest odpowiednia dieta, aktywność fizyczna.
Czy wie Pani, jakie są objawy osteoporozy?
Nie wiem, musiałabym się zastanowić przez chwilę. Myślę, że mogą być to złamania. Jedyne, co mi przychodzi do głowy.
Czy uważa Pani, że dzieci mogą chorować na osteoporozę?
Dzieci chorują na osteoporozę, jak najbardziej. Dlatego ważna jest profilaktyka osteoporozy już od najmłodszych lat.
Nazywam się Elżbieta Skowrońska-Jóźwiak, jestem endokrynologiem, pracuję w Klinice Endokrynologii i Chorób Metabolicznych Uniwersytetu Medycznego. Osteoporoza jest przewlekłą chorobą układu kostnego. Jej istotą jest to, że tkanka kostna staje się mniej wytrzymała i podatna na złamania. Złamania w osteoporozie to są złamania tak zwane niskourazowe, czyli takie, że stosunkowo niewielki uraz skutkuje złamaniem. Nie mamy tutaj na myśli upadku z wysokiej drabiny czy wypadku komunikacyjnego. Jako przykład takiego niewielkiego urazu podaje się upadek z wysokości własnego ciała. Szczególne lokalizacje są predysponowane do złamań w przebiegu osteoporozy, to jest nasada dalsza przedramienia, tak zwane złamanie nadgarstka pacjenci określają, złamania kręgowe i najpoważniejsze z nich złamanie bliższego końca kości udowej, tak zwane złamanie biodra. Jest szereg czynników, które predysponują do rozwoju osteoporozy. Z jednej strony to są czynniki związane z nieprawidłowym stylem życia, a więc nieprawidłowa dieta, niska aktywność fizyczna, mała ekspozycja na promieniowanie słoneczne, ale również szereg chorób może predysponować do rozwoju osteoporozy. Kto jest narażony szczególnie na rozwój osteoporozy? Takich czynników ryzyka jest wiele. Pierwszym z nich jest wiek. Z reguły chorują osoby starsze, ale nie można powiedzieć, że i wśród młodzieży, że i wśród dzieci ta choroba się nie zdarza. Z tym, że zazwyczaj jest to osteoporoza tak zwana wtórna, tyczy się ona tych osób, które już mają jakąś inną chorobę bądź otrzymują leczenie, które sprzyja rozwojowi osteoporozy. Drugim czynnikiem ryzyka jest płeć. Wspomniałam o tym wcześniej, że częściej chorują kobiety, ale też to nie oznacza, że my możemy zlekceważyć ten problem w grupie mężczyzn.
Trzecia ważna informacja to jest informacja o przebytych złamaniach. Jeżeli ktoś doznał złamania niskourazowego, bądź ma w rodzinie osoby, które doznawały takich złamań, jest spokrewniony z osobami, które przebyły złamanie szyjki kości udowej, złamanie biodra, to w pewien sposób zwiększa szansę na zachorowanie na osteoporozę. Spożywanie niektórych używek, takich jak alkohol, jak papierosy, to również jest czynnik ryzyka rozwoju osteoporozy. Chcę w końcu powiedzieć o tym, że są pewne choroby i pewne leki, które mogą powodować, że osteoporoza może u tych osób pojawić się wcześniej. Mam na myśli tutaj takie choroby jak hipogonadyzm, czyli taka sytuacja, że zaczyna brakować hormonów płciowych. To się dzieje poniekąd fizjologicznie w okresie menopauzy u kobiet, ale może taka menopauza mieć charakter chirurgiczny, wystąpić wcześniej z powodu leczenia jakiejś choroby narządu rodnego. O tym warto myśleć. Warto myśleć o takich sytuacjach, że są dziewczyny, które mają duże zaburzenia miesiączkowania. To jest grupa, która ma zwiększone ryzyko rozwoju osteoporozy. Szereg chorób o charakterze endokrynologicznym, nadczynność tarczycy, nadczynność przytarczyc, różne choroby przysadki, one mogą sprzyjać rozwojowi osteoporozy. Niektóre choroby przewodu pokarmowego, niektóre choroby hematologiczne. Myślę, że taką informację szczegółową pacjent powinien uzyskać od lekarza, u którego jest leczony. Bardzo ważnym lekiem, który sprzyja rozwojowi osteoporozy, są steroidy nadnerczowe. Często są stosowane w medycynie, to są bardzo skuteczne leki, to są bardzo pomocne leki, niestety obdarzone objawami ubocznymi. I jednym z takich przewlekłych objawów ubocznych, odległych objawów ubocznych jest właśnie rozwój osteoporozy. Osteoporoza uznawana jest za tak zwaną chorobę cywilizacyjną. Dlaczego? Dlatego, że ma bardzo duży zasięg. Wydaje się, że szacuje się, że osteoporoza może obejmować, dotyczyć nawet 200 milionów ludzi. Mówi się, że po 50 roku życia 30% kobiet i 8% mężczyzn jest zagrożonych rozwojem tej choroby. Są pewne działania, które można podjąć wyprzedzająco, które mają charakter profilaktyczny, aby przed osteoporozą nas chronić. To jest optymalna aktywność fizyczna, to jest optymalna dieta, to jest optymalne spożycie witaminy D.
Jeśli chodzi o wczesną diagnostykę osteoporozy, chcemy wykryć tą chorobę jeszcze zanim dojdzie do złamań. W tym celu posługujemy się badaniem, to jest tak zwane badanie densytometryczne. Co jeszcze jest takiego niebezpiecznego związanego z osteoporozą? Mianowicie jej długotrwale bezobjawowy przebieg. Mówi się, że jest to tak zwany cichy złodziej kości. A więc często się tak zdarza, że choroba rozwija się, a pacjent jest zupełnie nieświadomy tego faktu. Właśnie złamanie jest tym momentem, które często jest momentem, kiedy osteoporoza jest diagnozowana.
Urszula Pytasz, jestem dietetykiem klinicznym Kliniki Endokrynologii i Chorób Metabolicznych w Instytucie Centrum Zdrowia Matki Polki w Łodzi. Dieta w osteoporozie jest bardzo ważna, tym bardziej, że po 50 roku życia przewód pokarmowy pracuje coraz gorzej. Jak wiemy, wapń, który jest tutaj najważniejszym pierwiastkiem, wchłania się bardzo źle, bo zaledwie w 40% i w dodatku w sprzyjających warunkach. Jest kilka katalizatorów, które ułatwiają ten proces. Między innymi, i tutaj chciałabym przede wszystkim podkreślić, jest im magnez. W dodatku magnez, który występuje w chlorofilach, a więc w postaci chelatów. Oprócz magnezu dowiadujemy się, że jest cały szereg innych pierwiastków, które również ułatwiają proces wchłaniania wapnia z przewodu pokarmowego. Szanowni Państwo, reasumując i przechodząc do diety, wartość, która jest podawana przez ekspertów żywienia, wartości referencyjne podają, że około 1000 mg wapnia dziennie powinniśmy średnio przyjmować. Żeby dostarczyć taką ilość, nie wystarczy jeden posiłek dziennie. I to jeszcze posiłek, który jest odpowiednio zrównoważony pod względem katalizatorów, które ułatwiają proces wchłaniania tego wapnia i przy jednocześnie bardzo dobrym stanie błony śluzowej w przewodzie pokarmowym, szczególnie w jelitach, tam gdzie następuje wchłanianie, jak również dobrej pracy kosmków jelitowych. Tutaj potrzebna, tak jak powiedziałam, potrzebny będzie magnez, ale potrzebny jest również udział witaminy D. Czy mamy się też niepokoić modą, która została od niedawna wprowadzona i eliminowanie produktów mlecznych? Nagle okazuje się, że gro naszego społeczeństwa sygnalizuje nietolerancję laktozy i eliminację stąd produktów mlecznych. A przecież kiedyś uważaliśmy, że to właśnie mleko i produkty mleczne są tutaj najlepszym źródłem wapnia.
Czy zatem, szanowni państwo, powinniśmy to traktować jako mit czy prawdę? Żeby wapń dobrze się wchłaniał, potrzebny jest odpowiedni stosunek wapnia do fosforów. Fosfor nie występuje w postaci wolnej, a związany w fosforanach, więc tutaj często wypowiadamy się, że to ma być stosunek wapnia do fosforanów. Szanowni Państwo, i tutaj mamy dylemat. Dobry stosunek wapnia do fosforu to jest 2 do 1. Tak jest. Jaki on jest w dobrym, tłustym mleku, mleku kobiecym. Taki jest dlatego dzieci, które w okresie noworodkowym karmione są mlekiem, mają tutaj absolutnie dobrą, zrównoważoną dietę pod kątem potrzeb dziecka w tym okresie budowania tkanki kostnej. Natomiast później już w tym naszym mleku, UHT i tak dalej, tutaj ta biodostępność wapnia nagle staje się troszeczkę inna. Gorzej jeszcze jest w serach twarogowych, gdzie odsączona serwatka zabrała wapń i nagle stosunek wapnia do fosforu jest 1 do 2, a więc absolutnie niekorzystny. Szanowni Państwo, jeżeli wprowadzimy dodatkowo jeszcze inne produkty, które zawierają inne jeszcze pierwiastki chemiczne, a więc zapewniają tą zrównoważoną dynamikę składników mineralnych w naszym organizmie, to dietą jesteśmy w stanie tę równowagę przywrócić. Jeżeli tutaj nie zagwarantujemy dobrych warunków pracy przewodu pokarmowego, być może włączenia probiotyków, które ułatwią nam uszczelnienie błony śluzowej i zagwarantują dobre wykorzystanie wapnia, nasze działanie może okazać się fiaskiem.
Czy uważa pan, że mężczyźni mogą chorować na osteoporozę?
O, fajne pytanie, wie pani co? No, muszę tam przegooglować to i odpowiem za jakiś czas. Dziękuję.